Co może przynieść pokonanie olbrzyma? Stare przysłowie głosi, że najciemniej jest tuż przed świtem, ale równie dobrze można powiedzieć, że najcięższa próba jest tuż po zwycięstwie. Pojedynek z Goliatem był nie końcem, a początkiem problemów Dawida. Zwycięski młodzieniec wkroczył w sieć intryg i konfliktów, które przerosły jego najczarniejsze wyobrażenia. Wiedząc, jakie wyzwania przed nim stoją, Bóg zapewnił mu wsparcie w osobie bliskiego przyjaciela, Jonatana. Przyjrzyjmy się dokładnie zdarzeniom, które nastąpiły po pojedynku z Goliatem, zastanawiając się, co mówi nam to o naszych wielkich i małych zmaganiach. Jeżeli chcesz pogłębić wiedzę na temat treści prezentowanych w audycji, sięgnij do konspektu w formacie P D F, czyli studium biblijnego, które pomoże Ci myśleć samodzielnie, biblijnie.